Hejka moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zaczynamy kolejny vlog e, i mamy dzisiaj piątek. Ja właśnie za chwilę wychodzę z domu z racji, że jadę dzisiaj do Wrocławia, e, do ZOO. ZOO jest otwarte znowu, także bardzo się cieszę, e, bo w sumie ja w ZOO już nie byłam chyba z dwa lata, coś w tym stylu. Najpierw sobie pojedziemy do ZOO, a później mm, pojedziemy na pizzę i jeszcze musimy iść do Rossmanna, bo muszę zakupić kilka rzeczy. Szybko Wam pokażę, w co jestem ubrana. Nie jest to nic wielkiego, chociaż dzisiaj powiem Wam, że jest tak gorąco, że obawiam się, że ja się dzisiaj utopię w tym. A nie wiem, czy czarna koszulka to jest dobry pomysł, no ale mam właśnie taką czarną koszulkę z Bershki. Oczywiście shorty, shorty są z H and M-u, pasek z, też z H and M-u. Do tego mam torebkę z Victoria's Secret, kolczyki też z H and M-u, także dzisiaj stylówka H and M i Bershka. Zaraz jeszcze pokażę Wam, jakie buty zakładam. I mam, słuchajcie, dzisiaj kreski. Powiem Wam, że ja nigdy nie umiałam sobie robić kresek, a dzisiaj sobie zrobiłam i powiem Wam, że wyglądają całkiem, całkiem spoczko, całkiem znośnie. No, także, także tak się prezentują plany na dzisiaj. Wydaje mi się, że będzie fajny dzień, idealny na vloga. Jeszcze tylko wezmę sobie jakiś błyszczyk na szybko. Jestem ready, biorę powerbanka, biorę kabel, idę się jeszcze napić szklanki wody, bo ja, słuchajcie, staram się teraz pić bardzo dużo wody i słuchajcie, jest gorąco, przecież ja się utopię. Słuchajcie, ja uwielbiam wakacje, uwielbiam jak jest ciepło, ale ja też nie lubię, jak mi jest gorąco i jak mi jest gorąco, to mnie od razu boli głowa, jest mi niedobrze i ogólnie mam złe samopoczucie, także mam nadzieję, że dzisiaj tak nie będzie. Słonko troszeczkę zaszło, to akurat jest przykre, ale przynajmniej będzie troszeczkę chłodniej. W ogóle zgubiłam też swoje okulary przeciwsłoneczne. Miałam je wczoraj na dworze z Martyną i teraz nie mogę ich znaleźć. Nie mam pojęcia, gdzie są. One są chyba gdzieś w domu, ale albo zostawiłam je gdzieś na dworze. To by było przykre, bo to są moje ulubione okulary z Nautiki. No i mam już, już je mega długo, bo jakieś sześć lat chyba. I już je raz zgubiłam, już myślałam, że na pewno ich nie znajdę i wtedy były w jakimś plecaku. Mam nadzieję, że tym razem też się znajdą, bo kompletnie nie mam pojęcia, gdzie one mogą być. Myślisz, że siedzi tam król Julian?
Myślę, że tak. I z Morrisem. Będzie go kopał.
<laughs> Na pewno.
Nie, ten mały jak się nazywał?
Nie wiem, Julis.
Morris? Nie, Morris to był ten, ten gruby, a ten mały?
Tak, ogólnie to jesteśmy w zoo, bo zapomniałam o tym powiedzieć. No i, i zwiedzamy z Martyną.
Patrz, akwarium, idziemy?
Mhm.
Ale usta.
No. To są siostry Godlewskie.
Nie mnie.
Wskakuj, wskakuj do swojej rodziny.
Nie. To nagraj.
Te. Chillera. Dansuję.
Tańczę.
Najgroźniejszy gatunek na ziemi to my. To jest mieszanka krów i koz.
No.
Mandero. Wyszłyśmy już z zoo. Byłyśmy też na zakupach, ale to wam pokażę, co kupiłyśmy, jak już wrócimy. No. Hejka moi drodzy, ja was witam w takim no make-up wydaniu. E, ale słuchajcie, powiem wam, że od tego ostatniego klipu, e, który był, minęły jakieś dwa tygodnie, chyba coś takiego. Dwa tygodnie, po, półtora tygodnia, coś takiego. I powiem wam, że totalnie zapomniałam o tym, że prowadzę tego vloga i właśnie chciałam rozpocząć nowego i patrzę i że mam już jakiś materiał na kamerze. No i okazało się, że już vloga zaczęłam i w, w sumie był chyba tylko jeden dzień, czy tam dwa, jakoś jeden, dwa dni, e, bo był to mm, wyjazd do zoo. Więc stwierdziłam, że ten materiał wam zostawię, ale słuchajcie, dzisiaj e, minęło już no około dwa tygodnie, a Ro do mnie przyleciał. I słuchajcie, ja się pakuję z racji, że jutro wyjeżdżam na pięć dni od poniedziałku do piątku nad Polskie Morze. Dawno nigdzie nie jechaliśmy, więc stwierdziliśmy, że z rodzicami pojedziemy sobie na takie pięć dni nad Polskie Morze. E, po prostu zjeść sobie rybę, pojeździć na rowerach, jedziemy też do Be Happy Muzeum, do Szczecina, także wydaje mi się, że będzie bardzo fajnie, będzie dużo nowych zdjęć pewnie, także super. No i co, ja Was zabieram ze sobą i po prostu to będzie kontynuacja tego vloga, który był e, wcześniej. Hejka moi drodzy, mamy już kolejny dzień, jestem właśnie gotowa, mam na sobie czarne dresy z Bershki, e, taką czarną koszulkę crop topową e, z H and M-u, plecaczek taki różowy z Victoria's Secret, oczywiście biorę ze sobą kamerę, na dole już wszystkie rzeczy są spakowane i oczywiście do auta to, co zabieram, to laptop, no i kabel.
Żeby móc montować dla Was filmik, bo jutro właśnie na kanale jest, dzisiaj na kanale jest filmik, a ja muszę go jeszcze zmontować. No, także wszystko już tu jest posprzątane, Aro zostaje razem z Krystkiem. No i co, ja zaraz będę wychodzić, idę jeszcze tylko zjeść śniadanie, a godzina jest dziewiąta czterdzieści siedem. Dobra, także ja się teraz zawijam, biorę wszystko, ciężko mi to wszystko unieść, także chowam kamerę i widzimy się później. Okej, moi drodzy, a więc dotarliśmy już do pierwszego miejsca, czyli do Łeby. Jechaliśmy chyba jakoś siedem godzin, coś takiego, ale zatrzymaliśmy się też na jedzenie, więc to jest takie siedem godzin razem z jedzeniem. Wyjechaliśmy w ogóle trochę później, bo wyjechaliśmy o jedenastej, czyli godzinę niż było planowane. No ale nie szkodzi, ale już jesteśmy i słuchajcie, już wam pokazuję, jak wygląda, bo jesteśmy w takim, takim hotelu, jakby zamku, coś w tym stylu i teraz wam pokażę, jak śliczny jest ten pokój. A więc tak, tutaj mamy drzwi wejściowe i pierwsze od razu od wejścia są schodki do góry, takie jak widać malutkie na takim małym pięterku. No i to jest jakby taki mój pięterek, mój pokój, bo tutaj jest po prostu moje łóżko. E, I takie, takie podwójne, mega tu jest klimatycznie, powiem wam, w całym miejscu. I zobaczcie, w ogóle widok jest przepiękny na wieżę, czyli to jest po prostu jak w prawdziwym zamku, a na tej wieży, tamta wieża, to słuchajcie, też jest nasz pokój. Także no niesamowite miejsce, ja w ogóle mam laptopa, montowałam filmik w aucie, a teraz będę też montować tego vloga, którego nagrywam. Mam, mam też w planach nagrać tutaj wakacyjnie, także, także no, tutaj mamy biureczko, lustro, przy którym wcześniej nagrywałam, tam mamy balkon, za który jeszcze zaraz wyjdziemy, wam pokażę, co jest w środku. Tutaj są takie szafy, w ogóle tych szaf jest tutaj, tu są półki, tam są wieszaki, a tutaj w tym miejscu chyba też półki. No, albo taka komoda. Tak się prezentuje widok z naszego balkonu. Jest przepiękny, bardzo ładny, mamy również basen, a nie wiadomo, czy będzie pogoda, żeby pójść. Tutaj to wszystko prezentuje się tak. Przyjechaliśmy na pięć dni, a tyle mamy walizek. To jest moja, to jest wspólna walizka mojej mamy i mojego tata, to jest moja walizka. A tu jeszcze torba z ręcznikami plażowymi. No. E, tak się to prezentuje. Tutaj mamy, tam siedzą w ogóle moi rodzice, ale tutaj mamy łazienkę. Proszę bardzo, zlew, w ogóle łazienka jest prześliczna. E, wanna, tutaj toaleta. E, pięknie, pięknie. Idziemy dalej. Tutaj telewizor, kanapa, raczej telewizji nie będziemy oglądać. No i wchodzimy tutaj i tutaj jest pokój moich rodziców. I ten pokój jest, słuchajcie, w wieży. W ogóle to jest tak niziutko, przez to jest tak mega klimatycznie. No sami zobaczcie. No i wchodzimy i tutaj, słuchajcie, tutaj się dopiero dzieje. Patrzcie na to. Wchodzimy, tu jest pokój moich rodziców, a na górze wieża. I to jest to właśnie, co widzieliście z mojego pokoju. Tutaj też mamy widok na Morze Bałtyckie. Proszę bardzo, piękny widoczek. <clears throat> No i tak się to wszystko prezentuje. To jest właśnie pokój moich rodziców. No i tutaj jeszcze wchodzimy i tutaj jak prawdziwa roszpunka, bo mamy Wieżę. <laughs> Proszę bardzo, tutaj już widzę jakieś piękne foteczki, myślę na pewno. No idziemy sobie, myślę, przejść, może pójdziemy na gofry albo coś w tym stylu, także naprawdę, naprawdę fajnie. No i co? Tak się prezentuje nasz pokój.
Sprawdzę, jaka woda.
Ej, ciepła jest! No naprawdę jest ciepła! Serio? Ten balkon na samej górze i ta wieżyczka to jest nasz pokój. No. A tu jest basen. Zrobiło się już mega zimno, wróciliśmy ze spacerku, ale zobaczcie, jaki ładny zachodzik jest. Co prawda się już kończy, bo już zachodzi, ale jest prześlicznie. Tutaj ta wieża. No i ogólnie byliśmy na spacerze, byliśmy na plaży, byliśmy też, zrobiliśmy kilka zakupów, jakieś picie, jedzonko i w ogóle byliśmy też na gofrach, także, także kilka fajnych rzeczy odhaczyliśmy. No i co? A jutro jedziemy, słuchajcie, na ruchome wydmy, na ruchome wydmy, e, na Wydmę Łącką, czyli od naszego nazwiska, bo jak wiecie, nasza rodzina się nazywa rodzina Łąckich, Łącka, Łącki i tak dalej, także jedziemy to na Wydmę Łącką, musimy oczywiście odwiedzić. To są wydmy ruchome i zobaczymy, zobaczymy jak tam będzie. Mam nadzieję, że będzie ślicznie, ale dzisiaj już tak wieje, jest tak zimno. No i co, takie są właśnie plany na jutro, także e, dzisiaj sobie jeszcze pogramy w Uno, pójdziemy się wykąpać, no i jutro jedziemy na tripa rowerowego, bo zabraliśmy ze sobą rowery. Także, także widzimy się jutro. Hejka moi drodzy, mamy drugi dzień nad morzem, proszę bardzo. Dzisiaj pogoda jest taka so-so, jest dość chłodno, ale my i tak tutaj nie przyjechaliśmy leżeć na plaży, kąpać się w morzu, czy siedzieć w basenie, tylko przyjechaliśmy sobie tak po prostu tutaj e, sobie te, dzisiaj jedziemy ogólnie na wydmy, na wydmy ruchome, o których wam wczoraj mówiłam. Także będzie spoczko, ale jutro najprawdopodobniej też pojedziemy, zresztą zobaczymy. Jak dzisiaj będzie spoko, to dzisiaj, e, dzisiaj jutro już nie pojedziemy, a jak tak, to jeszcze jutro pojedziemy. I ogólnie to, co jestem dzisiaj ubrana, to mam na sobie taką bluzę. O, ja te wszystkie rzeczy wam pokazywałam ogólnie w pakowaniu walizki, więc jeżeli jesteście ciekawi, skąd są te rzeczy, to zapraszam was do pakowania walizki. Tutaj mam taką różową bluzę, do tego spodnie, buty i pod spodem mam hiszpankę. I jeszcze mam naszyjnik muszelki, którego dam sobie chyba troszkę, o. No, także tak jestem ubrana. I co, teraz jeszcze idziemy na śniadanie, także może coś wam tam nagram, zobaczycie, jak tam to wszystko wygląda. No i jak wrócimy, to potem zbieramy się na te wydmy.
Hejka moi drodzy, my już jesteśmy w domku. Dzisiaj spędziliśmy ostatni, w sumie to przedostatni dzień w, właśnie w Łebie, bo jutro wyjeżdżamy. O godzinie jedenastej musimy się wymeldować z hotelu. W ogóle zobaczcie, jak się dzisiaj opaliłam. Niby słońce było takie, hmm, ale patrzcie, jaki mam opalony nos. Serio, aż się witam w takiej wersji no make-up z ręcznikiem na głowie i w piżamce. Z racji, że mamy już chyba godzinę dwudziestą drugą, coś takiego. Także będzie superancko, powiem wam, że ja <laughs> jestem taka już zmęczona. Jeszcze jak wróciliśmy z spaceru, jeszcze z gofrów i ryby, byliśmy na rybce przepysznej, to słuchajcie, <laughs> zasnęłam na godzinę chyba, czy tam na pół godziny, coś takiego i, się, i potem się obudziłam, jeszcze rodzice mnie obudzili, żebym nie szła spać. Jeszcze graliśmy sobie w Uno, e, no i potem poszłam się wykąpać i byłam tak padnięta i że teraz jestem tak padnięta, że naprawdę, że już nie mogę się doczekać, kiedy pójdę spać. Jeszcze wysuszę głowę i idziemy. No i jeśli chodzi o dzisiejszy dzień, to tak on się prezentował. Byliśmy dzisiaj na wydmie, za dużo nie ponagrywałam, ale dlatego, że nagrywałam, słuchajcie, za dużo nie ponagrywałam, ale to dlatego, że słuchajcie, nagrywałam tam wakacyjnie. Także za niedługo, znaczy jak to oglądacie, to już pewnie jest pierwsze wakacyjnie na moim kanale. Także no, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Właśnie podłączam e, aparat do ładowania, no a my widzimy się jutro. Także buziak dla Was i do zobaczenia. Hejka moi drodzy, słuchajcie, my już jesteśmy w Kołobrzegu, dojechaliśmy w sumie gdzieś tak koło godziny szesnastej, ale ja się nie odzwałam. E, z racji, że w sumie zapomniałam, żeby wyciągnąć kamerę, żeby coś do Was pogadać. I tak w sumie nic się jakoś większego nie działo, byliśmy na rybie, byliśmy na gofrach, jeździliśmy sobie trochę na rowerze. E, I tak naprawdę w sumie to tyle, więc nie było jakoś nic super ciekawego. Jeśli chodzi o ten hotel, jesteśmy w hotelu Mar- Marine, wcześniej byliśmy w Zamek Neptun, jakby ktoś się zastanawiał. E, I powiem, że ten hotel jest naprawdę spoko, jest w innym stylu zupełnie robiony, jest troszeczkę mniejszy niż wcześniej mieliśmy ten cały. Tutaj jest pokój moich rodziców, nie będę wam pokazywać większości, bo już jest troszkę nieporządek. Tutaj moje łóżko, tam są walizki, łazienka i w ogóle, także bardzo fajny również. Tu tym razem nie mam swojego kącika, tylko śpię na dostawce, ale nie szkodzi mi to jakoś super nie przeszkadza. Eee, no i co, słuchajcie, ja lecę spać, czekam aż moi rodzice się wykąpią, idę ja się kąpać, idę spać, bo jestem taka padnięta po dzisiejszym dniu. Serio, jutro nas czeka jeszcze cały dzień w Kołobrzegu, no a pojutrze już wracamy. No i co, ja idę się kąpać i lecę spać, także buziaki i widzimy się jutro.
W Be Happy Muzeum w Szczecinie. I mamy tutaj pełno jakichś takich różnych miejsc na fotki. Jakieś lody, donaty. Tutaj mamy banany. Tutaj też różne rzeczy, nawet jest pokój konfetti. Proszę bardzo. Także mamy sesję i wkrótce będą foty. Hejka moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie już z domu. Ja jestem właśnie w trakcie montowania tego vloga, który właśnie w tym momencie dobiega końca, z racji, że już później nic nie nagrywałam, a teraz dogrywam tylko końcówkę już właśnie w domu. No i co, dajcie znać, czy tego typu vlogi Wam się podobają. Powiem Wam, że mi się mega przyjemnie go nagrywało. Ja uwielbiam ogólnie nagrywać vlogi z różnych miejsc, zarówno wtedy jak byliśmy w zoo i zarówno teraz jak byliśmy nad morzem, było naprawdę bardzo fajnie. No i co, jeżeli takie vlogi Wam się podobają, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. E, no i co, a ja już się z Wami żegnam i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Pamiętajcie, że filmiki wychodzą co poniedziałek i co piątek o godzinie szesnastej. Także co, buziak dla Was i widzimy się już niedługo.